Było dokładnie? Powiedz teraz szczerze.
Na tej trasie 94, koło Krakowa, koło Wolkuszu było, no dokładnie.
To w Olkuszu. Słuchajcie, jak jechaliśmy tutaj do was,
Tak, tak.
Marek, tam gdzie smok nam pacak przyszedł.
wjechaliśmy... Co? <laughs> Nie, słuchajcie, wiecie co?
<laughs> No.
Jak jechaliśmy tutaj do was, wjechaliśmy taki długi, długi, długi las.
Marek, i co ty ściemiasz? To był długi, czarny las.
Coś się miał. Nie, on nie był czarny, nie był straszny. To był zwyczajny, długi las.
No.
Słuchajcie, i w tym lesie, dużym lesie, przy trasie, stała sobie pani.
Tak. Co ty powiedziałeś? Tego miałeś nie mówić.
Źle zabrzmiało.
Dobrze.
Słuchajcie, cofam się.
No.
W tym dużym lesie przy trasie stała sobie starsza pani.
Wow. No zobacz, jedno słowo dużo zmieni.
Lepiej, nie? I kto zgadnie, co ta starsza kobiecinka sprzedawała?
Dużo.
No, kto zgadnie?
No, dawajcie. Nieprawda, ten pan powiedział najlepiej po lewej. Grzyby miała na pewno.
<laughs> W słoikach chyba.
No raczej.
Słuchajcie, kto powiedział alkohol?
To nie miała.
Nie, nie miała. Jakby miała, byśmy nie dojechali.
<laughs> No.
Kto lubi maliny? To miała na pewno.
Słuchajcie, fajnie się składa, bo Sławek lubi zbierać.
Mamy sezon, jak coś to pomogę, no szybkie rączki.
Od młodych lat. <laughs> Tak.
Polecamy Sławka. Wiecie co? A kto lubi miód? Też dobrze.
Marek, jak już się zapytałeś o ten miód, to wszyscy się na mnie spojrzeli.
No, niemożliwe. Ciekawe dlaczego.
Ja nie wiem, nie wiem.
Słuchajcie, ostatnia prośba. O nic więcej nie będziemy prosili. Naprawdę.
Tak?
Pobijmy ostatni rekord w Energylandii. Ja wierzę w to, że damy radę. Żeby pobić ostatni rekord, musimy wszyscy na słowa miód, malina wyskoczyć do góry.
Malina!
Słuchajcie, no nikt nie powiedział, że rekordy są łatwe. Zobaczcie, Krzyśkowi się przyda. A więc my też się postarajmy.
Dziękuję. No.
Cała prawa strona, środek i cała lewa.
Lewa.
Wszyscy z tyłu i my na scenie.
My was widzimy.
Na słowa miód, malina. I starsi, i młodsi, i nawet panowie z ochrony.
I z policji też.
Nie, policję zostawmy, musimy na hotel jechać.
A.
Nie policja.
Jesteście gotowi?
Pięknie.
Zaczynamy! Pokażmy, że potrafimy.
Ja czekam.
Na co czekasz?
Bo się zastanawiam, czy mam skakać, czy grać.
<laughs> Jaki żartowy.
Jak umiesz to i to, to proszę bardzo.
Sławek, zaczynaj.
Okej. No dobra.
Jesteście gotowi?
Jeszcze chwila.
Słuchajcie, to jest tylko zabawa. A bawić się trzeba. W końcu jesteśmy najweselszą rodziną w całej Polsce. Energylandia. Wszyscy do góry! Miód, malina! W górę, w górę, w górę! Wszyscy skaczą!
To mi się podoba.
Wyżej, wyżej, wyżej! Krzysiek, gdzie ty masz płyty?
No dobrze, idę. Mam jeszcze trzy.
Kto nie ma, kto nie ma? Go! Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Gdzie są wasze dłonie? Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina miód, I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna, czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. W górę, w górę, w górę! Wyżej! Krzysiek, dasz mi jedną?
Nie.
To kto nie ma? Kto by chciał?
Uwaga na głowy.
Krzysiek, dasz mi jeszcze jedną?
Dam. Uwaga.
Co to jest za dziewczyna? Gdy ciało swe wygina miód i nie ma drugiej takiej.
Druga.
Pewnie, że druga.
Druga, druga, druga. Marek.
Ona jest przy mnie blisko, na balet przyszedł czas. Tańczymy w rytmie disco, super imprezka las. Przy takiej ładnej niuni zaczynam w końcu żyć. Wiem jedno doskonale, tej nocy chcę z nią być. Gdzie są wasze dłonie? Wyżej! Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina miód i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Kochani, już za chwilę bijemy ten rekord. Jesteście gotowi? Co to jest za dziewczyna? Halo Energylandia, wszyscy skaczemy do góry! Miód malina! Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. W górę, w górę, w górę! Wyżej! Jesteście najlepsi, pięknie! Krzysiek, ostatni refren?
Raczej.
Ostatni refren należy do was.
Uwaga.
Dziewczyny, chłopaki, głośno!
Wszyscy!
Co to jest za dziewczyna? Gdy ciało swe wygina miód i nie ma drugiej takiej. Nie mogę się powstrzymać, miód. Jesteście wspaniali, brawa dla was.
Niesamowicie pięknie.
A, Krzysiek.